Witam z tej strony lepiej czujący się Nocny Informator. Przynajmniej psychicznie, bo fizycznie zaczęła mnie atakować alergia, dlatego że to już ta pora roku. Ale to mniejsza z tym. Chciałem tutaj poruszyć tylko bardzo krótką, jak i ważną kwestię tego, co dalej. Co dalej z kanałem i no tą całą sytuacją, która ma nadal miejsce. Generalnie dostałem bardzo dobrą radę od P G, któremu z miejsca bardzo dziękuję. W ogóle w tej sytuacji otrzymałem bardzo duże wsparcie od ludzi z mojego otoczenia. Nawet od ludzi, od których nie spodziewałbym się czegoś takiego. Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które mnie wspierały. Czy to stąd, z mojego otoczenia i, i z Discorda, czy właśnie osoby z zagranicy, które pisały, wyjaśniając całą sytuację, linkowały mi kanał tego całego podrabiacza i tak dalej, żebym mógł go zgłosić i no zebrać dowody. Co dalej? Otóż według rady P G będę nagrywał dalej. Nie tak jakby nic się nie stało, bo nie mogę udawać, że nic się nie dzieje, ale będę po prostu nagrywał dalej. I przy okazji zgłaszał cały czas tego podrabiacza, bo dla mnie to jest po prostu chwila czasu, a on musi założyć nowe konto, wchodzić na filmy, pisać wiadomości, linkować filmy moje. Więc no on generalnie ma do roboty więcej niż ja. Także no, H D Remake, który może niektórzy zauważyli, że znikł, wrócił już na kanał. To widzimy się w piątek przy Pokemonach. I może ewentualnie jeszcze jakieś C N G C P wleci na kanał. Zobaczymy od tego, jak będzie wyglądał ten tydzień, bo mam próbne matury. To by było wszystko. Nocny Informator odmeldowuje się.